Mam tutaj stoper, dobra? trzydzieści sekund. trzydzieści sekund, słuchajcie. Tak, tak, no. Ale mucka, słuchajcie, tutaj się dzieje. I to są freak fighty. Ulfik.
Cesarz, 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 cesarz!
dwadzieścia sekund! dwadzieścia sekund, panowie, pełna!
I teraz trafia! Jeden i drugi!
dziesięć sekund, panowie!
Hubert, boxing post, boxing position, boxing.
Bez klinczu! Boxer position pełną parą! Jedziemy!
No kurwa, zostaw tego Najmana!
Kończymy, kończymy, stop, stop, stop! Dobrze, słuchajcie, wielkie brawa! Pasut, Marcin Najman, zrobili to!
Brawo!
Prosimy o ankietę na czacie, kto wygrał ten pojedynek? Czy cesarz, czy Robert Sutonator Pasut?
Słuchajcie, widzowie i